Pana opinia na temat uczestników Marszu Niepodległości jest jednoznacznie negatywna.
Dokładnie.
Dlaczego pan tutaj przyszedł?
Bo jestem antyfaszystą.
Okej, to w takim razie drugie pytanie. Czy jest pan polskim patriotą? Czy identyfikuje się pan jako patriota?
Ja jestem człowiekiem globetrotter, światowcem. Cały świat to mój dom.
Okej.
Jestem przekonanym, żeby zjebać wszystkie granice i po prostu żyć, kurwa, w wolności.
Okej, a mógłby mi pan powiedzieć, dlaczego dokładnie?
No bo sam bym chciał się poruszać wolnie po świecie, ty nie? Czy chcesz za granicą, żeby cię kurwa jebali?
Okej, to może kolejne pytanie. Dlaczego nie bierze pan udziału w Marszu Niepodległości, tylko akurat w Marszu Antyfaszystów?
Chyba ci to odpowiedziałem minutę temu.
Ale jeszcze jakby można było to jakoś sprecyzować.
Ach, rany, no bo Marsz Niepodległości demonstruje jakby dokładnie przeciwne przekonania niż my. Chcą zamknąć granice, chcą wyjebać uchodźców, w ogóle mają problem za granicą. Także no kurwa, sam mieszkałem poza krajem. Tu mamy niemieckiego refugee, a? Uchodźca z Niemiec. Także po chuj mam, no nie wiem, po chuj mam z nim chodzić, nie?
Czyli generalnie pana opinia na temat uczestników Marszu Niepodległości jest jednoznacznie negatywna.
Dokładnie.